Cześć, witajcie, ja jestem Faust, jest ze mną Kixunio, Wotan,
Hej!
Siema wszystkim.
Lookas i ten pedał.
Ej.
<laughs> Nie, no dobra, żart, Repus, żartowałem, to ostatni raz, kiedy tak robię. To ostatni raz.
7 odcinków, nie, 4 odcinki później.
To ostatni raz.
Ktoś tu chyba IM proponował, prawda?
<laughs>
No,
Przypomnę, że ja chodzę na siłownię, nie ty.
O nie, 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 nie.
będzie się działo.
Oho.
Będzie pieprz.
O jeny.
Ale chłopaki, spokojnie.
Kurde, ale raz się żyje, kuźwa, tak to kusi teraz.
Wypowiadaj wojnę Ottomanom, nie bądź pizda.
Ej, mam ważne pytanie. Mam ważne pytanie. Jak wypowiem wojnę i będę w stanie wojny, to i wasale mogą mi wojnę wypowiedzieć, czy nie?
O.
Tak.
Oj, nie.
Nie, moment, jak będziecie we wspólnej wojnie, to nie.
Okej. Dobrze, Otomani mają wpierdol. <laughs> A jak nie, to ja kończę serię.
Ale mają Liberty...
<laughs>
Jakie mają Liberty Desire?
Ponad 100%, a nawet
300, 367.
Aha.
to nawet podbijając jedną prowincję nic nie zrobi.
Ej, właśnie, wiecie czego w tym momencie...
Jak żeś ty to zrobił?
<laughs> Zobacz u mnie po prostu. Szkoda gadać, szkoda strzelać.
Ja cię właśnie nie widzę, ale będę musiał zobaczyć kiedyś tam.
Podbił Bizancjum, podbił Teodoro, podbił Flamenken.
Coś miałem powiedzieć.
Weź, żeby to się nie buntowało.
Jak teraz sobie wyobraziłem,
O, ale pomysł!
Sam bym ci to supportował.
Ej, chłopaki, zesrałem. Zesrałem się, zesrałem się.
że Repus upada, to tak w sumie przypomniałem sobie, że nie przemyśleliśmy jednego. Co się stanie, jak host upadnie?
No nic.
No to save'a przerzucimy.
Nic. Znaczy nie, bo tam może sobie grać jakimś gównem.
Wezmę inne państwo i tyle.
No, nie wiem, rygą.
I już będzie powiedziane, że już ja nie...
Raz się kurwa żyje.
Nawet jak was podbiję, to nie wygrywam, co nie?
Aha, no dobra, dobra.
Albo będę grał jako, nie wiem, was albo Marchia kogoś i tyle.
Dobra, wierzę w moich kochanych sojuszników teraz.
No okej.
Mogę wezwać do wojny. Ej, Aragon mogę wezwać, lol, biorę. O, ale mnie wpierdziel Ottoman.
O, szwany ruch widzę. Widzę odważny ruch.
No i to jeszcze jaki? Oni przegrali tym, że mnie ostrzegli. Jeszcze krucjatę dostałem, no cudownie.
Głupi Węgier.
<sighs> Piękne jest życie Etiopczyka. Teraz pytanie, podbijać czy wasalizować?
A co podbijasz?
Malindi w tym momencie i nie miałbym do nich przejścia.
Francja wam nie pomaga?
No jedną prowincję będziesz mógł po taniości wziąć potem, więc średnio się opłaca.
Nie. Ktoś ty wypowiedział, że Moskwa i Francja nie przyłączyły się do tej wojny.
Że co? Że Moskwa i Francja co?
Nie przyłączyły się do tej wojny.
Bo mnie ostrzegli, powiedziałem wojnę tej Besarabii.
Aha. Spoko.
I teraz ja sobie podbijam Krym, a Austria z Węgrami, jeżeli nie upadną, to podbiją sobie Ottomanów.
O, teraz ty, Wotan, boostujesz w naszej okolicy technologię?
A to już się pojawiła?
Aha, było pod... No,
Nie, jeszcze nie, ale tak pytam się.
Nie wiem.
Właśnie, czemu jeszcze nie? Jest już 500.
A czy wiesz, Lookas, ja i tak sobie zboostowałem.
No tak? No nie czekaj, że dojdzie. Czyli jeszcze powoli.
A.
Czyli muszę podbić więcej ziem w twojej okolicy.
Powiem sobie, za ile by mi to doszło, jak patrzeć, jak to się rozwinęło tam u ciebie, dopiero w pegu łapie.
Ale kolonia... A, bo w sumie to się granicami przenosi, a kolonializm będzie się portami przenosił.
Kolonializm jest kolejny?
Nie, kolonializm granicami też się przenosi.
No kolonializm się portami też przenosi, z tego co pamiętam.
A nie koloniami?
A, nie wiem, czy ja to... Trzeba mieć nację kolonialną, tak? Dlatego zapomniałem.
No tak, znaczy to wtedy się tam odpala, ale potem chyba porty trzeba mieć w przyjaznych krajach. To czekaj, to jest szansa, że u ciebie się odpali.
O,
Wotan, mój nowy najlepszy przyjacielu, Improve Relation.
nie, Kastylia już jest na Nowym Świecie, już widziałem na tym, na ładowaniach save'ów, więc...
Już się odpalił?
No ja nie wiem, jak tam przejść.
Nie, ale już ma kolonię po prostu.
No Wotan, nie masz kolonii niestety.
Kastylia.
No nie mam, nie mam.
To cofam to.
Więc to już chwila czasu i...
No bo nie mam jak tutaj, Australii nie widzę, co nie? A ja po prostu robię sobie tutaj, żeby casus belli mieć na innych.
Dobra, kogo? Delhi. Delhi, czemu mnie nie lubisz? Improve Relations Delhi. No, Bengal Truce mi się skończył, czas na koalicję. <clears throat> A, w sumie to jest jedyny kraj, który ma u mnie punkty na koalicję.
O, Burgundia przetrwała swoją drogą.
O, dziwne, czemu Teodoroś na mnie nie rzuca, znaczy nie idzie mi pomóc wojskami. Dziwne, prawda?
No bardzo dziwne.
Bardzo.
Już wiem, co zrobię.
To.
Nie powiem.
Ale wiesz, że będziesz musiał im oddać ziemię Austrii, na przykład Węgrom?
<laughs>
Albo cię znielubią?
Dajmy, że mamy dobrego władcę.
A to niech sobie biorą jedną prowincję, co mi tam? Dla mnie najważniejsze jest zerwać im wszystkie te sojusze, co mają ci Ottomani.
Co złego zrobili ci Otomani?
Właśnie nie wiem.
Sojusz z Francją, sojusz z Moskwą,
<laughs> A no tak, zapomniałem. Ej, Osmanów rzeczywiście widzę już.
No, ci Osmani są troszkę...
sojusz z Bohemią.
I Czechy. A to jest po prostu jakaś przekoksana. Przecież nie powinni mieć.
Mi się podoba.
No, coś się popsuło najwyraźniej, że mają z trzema imbami sojusz po prostu.
Najgorzej, że... Ale nie, za chwilę wezywaj do
A czy starczyłoby, że Moskwa pocisnęłaby Great Horde i by wzięła dwie prowincje i doszłaby do Krymu?
No, Moskwa jest rzeczywiście Great Powerem. Francja jest też Great Powerem, więc powinni mieć te tam po minus 100 do relacji. Kolejnych tych.
O, albo minus 50.
O.
A my gramy na normal czy na hardzie?
Normal chyba.
No normal.
Normal.
A, no to 50.
Bo ostatnio się dziwiliście, że na hardzie to już wiem normal chyba. O ile się nie zmieniło, nie wiem.
Zastanawiające. Racjonalne pytanie, kim jesteśmy?
Dokąd zmierzamy?
No właśnie.
Ja tam nie mam takich pytań. Dobra.
Ojej.
Muszę to przesądzić.
To jest bardzo ryzykowny krok, ale jak to mówią, kto nie ryzykuje, ten nie pije szampana.
Dobra.
Wybacz, Castillo.
Chociaż Wotan nie lubi szampana, więc...
Nie.
No właśnie.
Ja jak jest Sylwester, jak wszyscy piją szampany, ja walę wódę.
<laughs>
Nie no, żartuję, na Sylwestra jeszcze czasami się napiję, ale...
Czasami.
Nie, jak wiesz, jak jesteś na przykład na rynku ze znajomymi i tam wszyscy, wiesz, leją się do kas szampanem, podaje ci ktoś tam szampana, no to oko napije się. Ale tak, żeby, nie wiem, w domu na imprezie czy coś szampana, to...
Jak za jego hajs.
<laughs> Zwłaszcza.
Ja po prostu tam hajsik mam, żeby pić. Żeby cokolwiek robić, więc... Ale za darmo też jest miło czasami.
Dobra.
Za muzykę ja puściłem.
Error.
No nie, znowu.
Error.
O, god damn it.
No, za daleko jesteśmy od siebie i tak się dzieje, ale dobra, gramy.
Prawda.
Czekajcie, to...
No widzimy się za chwilę po pauzie.
Zapisuję ta...
Tak jest, cięcie.
Tak.
Dwa.
Ja będę miał prawa autorskie na pierwszym odcinku.
Tak.
A może byś coś odliczył na przykład, co?
Wróciliśmy. Dobra, wróciliśmy, jedziemy.
Tak, tam.
Wcale nie minęło pół godziny między tym, co się działo.
Trzeba cisnąć Ottomanów.
Wcale mój komputer nie wypierdzielił w momencie też.
Mam nadzieję, że nagranie nie będzie miało miliona gigabajtów z tego względu, że pół godziny czekaliśmy w grze i cały czas ekran się nagrywał i pewnie już 10 giga zajmie jeden plik.
Zobaczymy.
Czas się zabić chyba.
Dobra, referendum na Krymie zrobione.
Referendum na Krymie.
Planujesz tylko zajmować Krym? No to spoko.
Oby nie było znowu errora.
No.
Teraz z nadzieją, żeby Otomani mi nie przyszli do mnie <laughs> i nie skasowali mi armii.
Co myślicie o trójce?
Jestem za.
Też.
Może być.
Pff, może być.
I przychodzą do Repusa, stack Ottomanów, stack wipe na niego, później reszta.
Nie mam aż tak chyba ciężkiej wojny.
A, takie.
W zasadzie ją będę zaraz kończył, więc...
No szkoda gadać, szkoda strzępić ryja.
<clears throat> Większość kraju zająłem, więc... Burgol zajęty, stolica za chwilę też zajęta.
Ej, ale w Austrii, ty weź nie upadaj, macie więcej wojska. Nie rozdzielajcie ich jak idioci pół na pół.
Nie, a jeszcze to, ani to Basarabia zajęła.
A nie, wygrali z Ottomanami, oni się wycofali.
Co?
Ale kurwa, idą w moją stronę. Ja spadam. Kixunio pomocy.
<laughs> Pomóc ci w stolicy?
Kixunio pomocy.
Jezus, ale oni serio na mnie idą.
Weź Wotan, daj na chwilę na dwójkę, bo będę pisował.
<laughs> Gonią mnie.
Proszę.
Kixunio!
Przewidziałem przyszłość!
Co się stało?
Szybko, flotosz, musisz zabrać to wojsko.
Achmanis 41.
W Simpsonach w roku 1450 przewidziałem przeszłość.
Więcej nie mogę wziąć.
To mój odcinek Simpsonów przewidział. Jak tam wojna, Repus?
Dobra, poszli sobie, poszli. Okej. Wracam na Besarabię.
Ten taki głos. Mamusiu, bądź przy mnie.
A tak rzeczywiście wyglądało tak, o, Austria pokonała wojsko Otomanów, fajnie. Spieprzają, gdzie? Prowincja obok mnie. <laughs> Mój pomocy.
<laughs>
I taki wyścig był z nimi.
Okej.
A oni się nadal bawią, jak chcę iść na to Besarabię, oni nie pozwalają.
Ja bym się śmiał, gdyby ich generał miał tę cechę, co daje szybszą armię, to <laughs> by cię dogonili.
No, fuck me.
Ta, i jeszcze manuwer.
Come on.
Co się dzieje, Faust?
Czemu cię fakować?
No, wiecie, niedawno od patcha zrobili coś takiego, że jak podbijesz jakieś państwo, o, zostałem Great Powerem w ogóle, jak podbijesz jakieś państwo i zostanie mu jakaś armia, to ona się zmienia w armię separatystów, nie?
A, tak.
No.
No, to jest denerwujące.
No i zostali mi separatyści na Sokotrze, a ja mam tylko dwie transportówki.
O.
Mam nadzieję, że się po prostu przeniosą teleportem jakoś dziwnie. Gdzieś w lepsze miejsce.
Magią. Lepsze miejsce.
No nie wiem czym, niech po prostu się przeniosą i tyle. Przeniosą się? Nie, nawet nie chcą, Jezu.
Ale no nie no, gonią mnie przez tą Litwę.
Fucking shit.
Ja chciałbym to chętnie pooglądać.
Ja nie mogę się z tego Krymu ruszyć wojskiem.
Się nie ruszy.
A, i możesz dać na trójkę już, jak chcesz.
Okej, spoko. To pasuje.
Wcale Repusa tam nie gonią.
O, moment, mam ścinę.
A tam mogą gonić.
Mam ścinę, spauzuj.
O.
Yes, lagging behind.
No, lagging, lagging.
Faust lagging.
O.
Nadgoniłem? Tak, dobra, to okej.
Ta seria będzie fajna. Nie możemy chyba już robić takiej serii, że jesteśmy po całym świecie rozrzuceni.
Prawda.
To ostatnia...
To ostatnia seria, kiedy jesteśmy na różnych kontynentach.
Uuu, centrum tej mody.
Ja tam.
Dobra, podchodzę tu flotą, ja się boję. Azow mi zajmują, no nie.
Teraz Repus będzie nosił moje ubrania. Ha, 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 ha.
To jest Kingdom? A chuj, weźmy alians, zobaczymy, co z tego wyjdzie.
Ale mam strasznie dużo eventów związanych z Mediolanem i developmentem do niego.
To w sumie powinno się cieszyć. Znaczy ty już powinien się.
No wiem, że cię... Znaczy...
653 królowa. Czemu ona mi nie może rządzić krajem?
Gdzieś można sprawdzić tą historię developmentu? Nie.
<clears throat>
Co to jest? Papal Influence. Uuu.
Dobra, jak bardzo skrzywdziłem Bahmanis. Ha! 5000 mniej limitu.
Ile mam kardynałów?
No to jestem największą imbą teraz w okolicy.
Dwóch.
O, a ja jestem na ostatnią Great Powerką, yeah!
<clears throat> Mocarstwo jedyne. Za chwilę się pojawią Stany Zjednoczone i nie będziesz co miał.
Jak to tam? Do Stanów jeszcze jest kupa czasu.
No zawsze można się postarać wcześniej ich zrobić. Kiedyś widziałem, jak ktoś to odwalił.
Ale co?
No, że Stany szybko zrobić, wyzwolić, później z nimi pograć.
Znaczy ja tak chciałem.
Poszli, idą na Krym, ej, świetnie, cudownie.
Ja tak chciałem, ale mi przez przypadek wyszły dwie unie personalne po drodze i chyba będzie World Conqueror.
<laughs> Tak, przypadkiem.
<laughs> W przeciągu pierwszych 4 lat gry. <laughs> Po prostu masakra. Francji i Hiszpanii dostać na unię personalną. To jest po prostu masakra.
W ogóle jak powiedziałem wtedy o tym władcy w Indiach, co był ten, tych Mugalsach, co był 666.
No, przenieśli się, idealnie.
To ktoś napisał właśnie kolejnego władcę, który był 666, czyli dwóch władców, Fryderyk Wielki, Piotr Wielki.
No mówiłem Fryderyk, a i Piotr tak.
A, tak.
A jest gdzieś lista swoją drogą tych władców też na wiki.
Ale tak szukałem, tak myślałem, nie znalazłem jeszcze kolejnych.
No tam jest cała spiska i tam można zobaczyć.
Victory Card gained, Red Sea Coast.
Birth of Colonialism.
Gdzie się
Gdzie?
Jest kolonializm.
rozpoczęło?
W Sewilli.
Ech.
Ale cudownie, na zadupiu.
Zadupił dla was, zadupił. A co mamy z Lookasem powiedzieć?
A, sorry.
No i tak będziemy musieli kupować, więc...
Teraz będzie teraz ten. Tfu. Jak to było?
Nie tylko wy musicie boostować prowincję, żeby mieć instytucje.
Printing Press. Iberian Wedding! O. Nie. Castillo, chcesz znowu sojusz?
Nie! Castillo, chcesz sojusz? Że mój sojusznik zniknął.
Nieźle.
Już nie walczę w tej wojnie.
<laughs>
Zerwali ze mną sojusz?
O Boże, Castillo. A nie, bo teraz mam nowego sojusznika. Mam wrażenie, że lepszego.
Przynajmniej Otomani są jeszcze na tyle dobrze obici.
Czemu zerwali ze mną sojusz?
No nie, tracę Great Powera, nie!
Na rzecz kogo?
Mameluku. Mameluk 324.
Mameluków. Twój ukochany przyjaciel Mameluch przybył i pokazał ci innego.
Ktoś wymusił na nich zerwanie?
Znowu.
What the fuck?
Co to jest Funny?
Co zrobiło się?
No nie, bo tutaj miałem takie jedno małe główienko, które chciałem, wiesz, force wasalizować, nie? I tak dalej.
No.
A to może jakiś był ten... No i wziąłem sojusz z nimi przed chwilą, Royal Mariage i tak dalej, bo tutaj z Bahmanisu po prostu ich powypuszczałem, nie? I tu nagle po prostu patrzę, Royal Mariage zerwany, sojusz zerwany.
Wszystko zerwali.
Ale to coś z eventów musi być, bo ten... Bo nie mają kary do relacji ze mną z tym związanej.
O, fuck.
Nie wiem, o co chodzi. Pierwszy raz coś takiego widzę. Nie, bo to musiał być jakiś event.
O, Bizancjum zajmują, jak miło.
I tak nie spada im Liberty Desire.
W ogóle miałem buntowników.
Nie spadnie.
Przenieśli się do Etiopii i aha, wrócili. Myślałem, że coś ich po drodze zatrzymało, ale nie, po prostu naokoło przeszli Morze Czerwone przez Mameluków.
Castillo, ty szmato, czemu jesteśmy rywal... Francjo kochana, przyjacielu, ty mój.
Nie, już nie przyłączę się do ciebie. Jest po mojej stronie Francja.
Minus... Anglio kochana, przyjacielu, ty mój. Burgundia, może ty. Ej, Burgundia może być.
Burgundia? Co?
Ej, Burgundia może być, o kurwa.
No co kurwa? <clears throat> Jaka kurwa?
Florencja? Czemu chce zerwać ze mną sojusz?
Może mnie kochać.
A się powiększam powoli.
Improve.
No wiem.
A, bo mają państwo.
Niefajne to jest.
A już.
Groźne, no.
Trochę.
Ja tu muszę właśnie teraz też coś pokombinować, co tu dalej zrobić w tej mojej okolicy złego.
No za chwilę będziemy graniczyć.
No wiem, wiem.
Ale to jest, szkoda, nie widzimy, a za chwilę zobaczymy.
Idź Austrio, idź. Zdążysz?
Właśnie teraz muszę w tą twoją stronę muszę teraz iść, bo tam jeszcze z tymi krajami od ciebie nie mam nic złego.
Zdąży. Dobry pomysł, Lookas, ja go popieram.
Kurczę no, jeszcze ta korupcja zabiera mi dużo pieniędzy. Moje pieniądze!
Pamiętaj, masz mniejszy unrest.
No a tam walić unrest.
Ja bym potrzebował paru krótkich, zwycięskich wojenek, jak to się mówi, po kasę.
Ja też.
Prawda, ja zaraz idę na murzynów.
Po kasę.
Ile murzyni mają pieniędzy? Mam nadzieję, że dużo.
Słuchajcie, Jampur dalej nie jest lubiana ogólnie. Ale olać ich.
Czekam, aż się Ming rozwali na malutkie kawałeczki.
Kurwa.
Ale to też nie będzie jakieś łatwe. Znaczy tam w tym... Na początku może być, ale potem to tam się i tak utworzy takie coś dużego.
A, no ale wiesz. Na pewno lepsze niż taki wielki Ming, co nie?
No nie.
No,
Bo każdy z tych będzie miał tyle wojska co Ming, więc... Ja tam ostatnio właśnie jak grałem i to się tutaj, wiesz, to podzieliło na, nie wiem, 6 państewek i wiesz, każde po 60, po 70 tysięcy wojska miało, nie?
Podziwiam Francję, że ma 10 idei. O Jezusie.
No a Ming ma po prostu te limity, z tą autonomią ma tak zmniejszoną, dlatego jest ogólnie łatwiejszym celem Ming. <clears throat>
no chyba, że się na serio na milion państw rozpadnie.
No, ale to sobie się podbijają to też dość szybko, bo tam wszyscy mają na siebie claima non-topper. A, tu mogę tych powywalać.
Nie ma to jak Francja z 30% moralami.
O, ja nie wiem, co ja tam zrobię, jak pójdę do was.
No nie. Stop. No nie. O mój Boże.
To znowu.
Wybuchli mi akurat pod koniec miesiąca, kiedy miałem przejść na drugą stronę rzeki i chyba to przegram.
Happens.
No pod koniec 10 akurat wypłata nie przyjdzie.
Ja pierdzielę.
Słuchajcie, jak z tymi instytucjami jest, jak mi normalnie ręcznie w prowincji urośnie, to wtedy się zmniejsza koszt Embrace'u, tak czy nie?
Co? Co?
Nie stać mnie ciągle. <laughs> Pożyczek brać.
Ciągle mnie nie stać.
A, bo ty jeszcze nie przyniosłeś, nie, nie masz renesansu. A jeszcze podbiłeś sobie tutaj, aha.
Co to jest? Armii tradycja. Uuu, za pieniądze. Może czas zrobić konkurs?
Ja gdzieś za 20 lat zacznę dopiero zboostować te prowincje.
Tam. Średnik. Przecinek.
Boże, dobrze wojsko wybrałem? Tak.
Ciekawe, czy ci Otomani się rozpadną. Liczę na to, że wybuchną. Ile mają War Exhaustion? Ta, tylko 7.
No byłoby fajnie, nie?
Bessarabii mogło się wcześniej wywalić bunty.
Timing. Awa. Co to jest Awa? Jakim cudem Awa może mnie mieć na rywalu?
O.
Ja się pytam.
A jest mała.
Może, tak samo jak mnie Szwajcaria ma.
A u mnie Kastylia to
Awa.
Co się dzieje w Burgundii?
też nie ma sensu.
Znaczy ja nie narzekam, bo za chwilę wojnę mamy w takim razie, więc...
<laughs>
Burgundio, przyjacielu!
Patrzę, jak lewy zajmuje prowincję, to ale nie no.
Kurwa, Polsko, przyjacielu! Polska, tak. O.
Czy tam nie masz za dużo relacji trochę, przyjacielu?
Tam dzięki temu, że Aragonia sobie poszła, mam 4 na 3 i mogę brać.
Kurczę, moje przychody z handlu są tak biedne.
No u mnie byłyby lepsze, gdyby nie Wotan, ale coś poradzę.
<laughs>
Nie też, gdyby nie Repus. Mamy wspólnych rywali, widzę. Znaczy, wspólne powody.
No wiesz, Lookas, musimy jakoś tutaj walczyć, nie mogę ci wszystkiego oddać, co nie?
No nie, no nie. Bardziej to jest ciekawsze. Muszę kombinować.
Kary technologiczne.
O,
Boże.
No i się zaczyna powolne rozprzestrzenianie.
wybuchli partykularyści Otomanom, tylko szkoda, że kurwa na Krymie.
To mi się Theological? Co? Trójkowy za 50, jeszcze tyle punktów? Wyjebiście. Aha, National Unrest. A ja mam kolesia z Missionary Strength. Jedną prowincję nawróciłem, którą miałem, to możemy go wziąć. 50.
Wybory.
Dawno nie zabierałem nic estate'om.
Znaczy,
Teraz się kapnąłem.
A jak będzie tak, że jak wezmę prowincję, na której Otomanom zbuntowali się partykularyści, to oni przejdą do Otomanów dalej, tak?
Mhm.
Oleją tą prowincję.
zazwyczaj tak robią.
No jak są otomańscy, to otomano.
Mhm.
Bo to jest 30 tysięcy.
Tylko separat... A nie, to możesz ich bić po drodze.
A no, w sumie nie ma co ryzykować.
30 tysięcy, chłopie.
Stabilność czy prestiż?
Powinieneś ich wziąć na czysto. Bez generała.
It's all about luck. Ja chcę Edirne wziąć ich tutaj i stłumić. War Exhaustion chcę im nabić.
Weźmy stabilność.
Jeszcze tylko 5 stów długu i wyjdę na prostą.
5 stów.
Dobra, gdzie jest development? Development. Boże, jakie mam to wszystko zacofane.
Kuźwa, kto mnie lubi w tej grze?
No nie ja.
Nikt.
No właśnie widzę.
<laughs> Widzisz, już Orissa cię nawet nie lubi, a nawet cię nie wie, że ty istniejesz.
Dobra.
Portugalia też ma mnie na rywalu. Jezus Maria, co ja zrobiłem?
Ja, na razie siedzimy na 50% autonomii.
I 5 państw ma mnie na rywalu.
Naprawdę?
Bardzo dobrze.
Ale mnie mają 4.
Kastylia.
<laughs>
Nowy papież, Aragonia.
Zobaczmy opinię.
Milan, Wenecja, Moskwa, Kastylia, Papal State. Znaczy ten, Portugalia.
Mnie dziwi
A ja na szczęście tylko mameluc.
jakim cudem tutaj te kraje takie tutaj są.
Ming na mnie robi Spy Networka?
No to jest...
Że...
Ale po co? Jak tak nic by nie mógł sobie zabrać ode mnie.
Co się stało w Rzymie?
Sorry, muszę zapauzować.
Co się stało w Rzymie?
Repus,
No.
Co się stało w Rzymie?
popatrz, co jest w Rzymie. Kliknij sobie. <laughs>
A, embrace'ujesz pewnie.
Nie, nie, nie.
Co jest w Rzymie?
To już zrobiłem.
Protestantyzm w Rzymie.
O, w stolicy.
Naprawdę? Mają
Naprawdę?
Tak.
No, w Rzymie
Ja
protestantyzm w Rzymie?
protestanci.
szkoda, że tego nie widzę.
Ej, to już tego nie zmienią, bo tam jest Religious Center.
No właśnie. <laughs> O Boże, ja myślałem, że nie może być w Rzymie.
Też tak mi się wydawało.
No to macie szczęście, mogę wam...
Okej.
Coś się musiało zmienić w takim razie.
Event musiał być coś związanego z tym.
Oj, Lookas, wyprzedziłem cię. W wielkich siłach.
O carstwach.
No widzisz, jak ja mam tutaj żyć?
No.
Tylko żeby mi tu <laughs> zszedłem na ten. Ming teraz nie wziął na rywala, bo ja go mogłem.
No czemu Edirn dali Bizancjum?
No niby ci nie może cały czas mieć na rywalu, więc...
Bo to jest score.
Dobrze.
Ale gówno mnie to obchodzi, to moje powinno być.
It's mine. Te piosenki
O
Ach, ten
Jezus
Boże, coś
trade.
leniuchowe i te memy.
groźnego robi. Przynajmniej nie masz technologii jeszcze dobrej.
Ej, przeskoczyłem Mameluków w przychodzie.
Nadrabiam.
A chciałem odciąć tych Ottomanów od kurwa, ale przecież nie dam Bizancjum tej
Chyba jest dobry moment.
Ej, mamelucy padają tak swoją drogą, bo mają pizantów.
prowincji.
Mamelucy właśnie tak patrzę, Pizantów mają sporo. Czy oni
Więc...
Dzięki za info.
mają Peasant War'a?
Może? Nie, nie wyskoczyło mi nic.
Mają sojusz tylko z Funziem.
Ale nie wiem, co tam gdzie to jest. Funż. Fonde.
O.
No się ten zdesantował na Anatolię. Nieładnie, Repusie. Co tak agresywnie grasz?
Czekajcie, bo opisuję. Sekunda.
Po co pisować? To prowadź wojnę dalej.
Tu mamy już dwójkę sobie weź, a nie pisuj, Jezus człowieku.
Na pauzie.
No to Wotan ustaw dwójkę.
A proszę cię bardzo, Repusie.
Po prostu nie wiem.
A dziękuję bardzo.
Jak możemy żyć miło ze sobą?
Jesteście tacy uroczy.
Zniszczyć go.
Bez wyzwisk.
Zniszczyć.
<laughs>
Zniszczyć. Bardzo interesujące.
Niech krew zaleje ulicę.
Bardzo interesująca idea. Aż się wziąłem sobie.
Tego, ile ty masz wojska?
He, niedługo będę mógł mieć 6 tych państw w sojuszach. Ogółem. Po co Węgry chcą przemarsz?
Tyle sojuszy.
Teraz mam 5.
No nie wiem, czy ci to pomoże.
10. Nie jest to fajne miejsce do zabawy.
Wiesz, więcej niż Repus, który może mieć tylko 3. <laughs> Nie tracić przy tym punktów.
Dali 11.
Wziąć mapy za prestiż, czy to olać?
Ej, co chcesz wziąć? Chcesz zobaczyć Rzym?
Mapy.
Zobaczyć świat w ogóle, bo ja nic nie widzę. Ale chyba nie.
Mogę zrobić wam zdjęcie Europy tej. Ale też, co, że mnie tak patrzę sobie, zobaczmy mapę religijną, jak się protestantyzm rozwinął.
To by mógł wziąć.
Ojej.
Jak jest z tym kolonializmem? Gdzie on rośnie sam z siebie?
W Sewilli powoli.
No nigdzie nie widzę, żeby niestety się...
Aż powiem przysłowiowo jak krew w dupie. Tak.
O!
A tak przysłowiowo się mówi.
Nie znam tego przysłowia.
Ja też nie znam tego przysłowia,
Nie?
U niego w Warszawie tam...
ale...
A to leci jak krew w dupie, no ale dobra.
U niego w Warszawie tak tam mówią, to nie dziw się, że kot później tam chodzi, działa.
O Jezu.
Nieźle.
Ale krew z dupy czy coś?
Nieźle się bawicie tam.
Nie wiem, nie kojarzę. Coś tak kojarzę, ale dobra.
Wiesz, bez wazeliny.
Don't. Chyba krew z nosa, gościu.
Krew w nosie, idioto.
Ale to jest... No to jest krew z no. Ale krew z dupy też kiedyś słyszałem i co?
<laughs> Krew w dupie.
No.
Ty masz chyba krew w dupie. Nie powiem od czego.
Oj tam. Ale powiem tak, 50% na sąsiadujących prowincjach to powodzenia życzymy. Ale z czasem to przyspieszy.
To co, już możemy lecieć na trójce?
No, tak.
Ten spisował, co wziąłeś, Basarabię, imperialistyczną, za chwilę tam Polska do ciebie przyjdzie.
I zrobiłem referendum i sami przyszli, zgodzili się dołączyć.
Za chwilę się zdziwisz, jak Polska i Litwa będą mieli z tobą wojnę.
<laughs> No właśnie się zdziwię, coś tak czuję, ale chuj, raz się żyje.
Przecież tam Polska, Litwa, Makory. Teodoro Makora, weź chłopie, ty się prosisz, żebyś miał wojnę kolejną. Jeszcze twoje państwo w lidze ma tam kora, no weź. Jak ty troszczysz się o ligę? Ty się po nią nie troszczysz.
Ech, pięknie.
Oj, sekunda, sekunda, coś się ważnego u mnie stało, chyba...
W sumie to odcinek możemy kończyć chyba.
No tak, mam 26 minut.
Czekajcie, dajcie mi sekundę. O tak.
Nie.
No Jezu.
To żegnamy się, papa.
56 minut.
Wojna z Moskwą.
Nie?
A, no to fajnie.
A, to gites. Pa!
<laughs>
Pa.
Na razie.
Na razie wszystkim.
Czyli kończymy serię.
XD.
Nara!